A czy witamina C nie może zaszkodzić? To znaczy, czy nie jest toksyczna?
Nie, no skąd, skąd? Witamina C, czy to mamy witaminę C doustną, czy mamy formę witaminy C dożylnej, ona zawsze się metabolizuje do takiego związku, który się nazywa szczawiany wapnia. I te szczawiany wapnia są takimi jądrami krystalizacji, na których mogą powstać kamienie nerkowe. U osób, które na przykład mają predyspozycję do kamicy, no bo mają rodzinne, et cetera. No zachowuję ostrożność oczywiście, że ktoś ma kamicę, no to, to się mówi, my wiecie państwo, no jest kamica, musimy tutaj ostrożniej, bo metabolizuje się tak i tak. Taki objaw, który część osób może mieć i to jest opisywane w literaturze też, Amerykanie dwa tysiące ósmy rok, może komuś się w głowie zakręcić, jakieś lekkie nudności, ktoś może troszkę biegunki dostać, ale to są, jakbym miał tak powiedzieć, z doświadczenia własnego i czy to jest poparte literaturą, rzeczywiście to jest około paru, paru procent. Taki może najbardziej wycieńczony pacjent może nie aż tak dobrze pierwszorazowo zareagować. A tak pośrednio, tak powiem, wycieńczony pacjent po leczeniu na przykład chemioterapeutycznym potrafi bardzo szybko zareagować. To jest, mówię tak osobniczo, wiemy z wielu danych, jak to mi ktoś tam powiedział, nawet i w czata teraz można wpisywać i widać, że były podawane dawki sto gram na jedną dawkę i one były, one były bezpieczne, nie miały takiej toks-, toks-, toksyczności. Raz był opisany przypadek bodajże chyba chłoniaka, gdzie była stosowana duże dawki witaminy C i tam doszło do takiego masywnego rozpadu tego, tego nowotworu.